Dzień dobry, cześć. Witamy na kolejnej wyprawie. Z Kasią idę. Dzisiaj znajdujemy się na zakręcie śmierci. Zakręt śmierci się rozpoczyna tam i idzie aż tam. I pierwszą, pierwszym miejscem, jakie dzisiaj odwiedzimy, są Zbójeckie Skały. Dzisiaj nie będzie wielkich widoków, ponieważ, ponieważ deszcz znowu, znowu burze i niestety tak nam to wypada, więc pokazuję, gdzie idziemy. Zbójeckie Skały, później idziemy na Wysoki Kamień i sztolnię Pirytu. I się właśnie zastanawiam, czy lepiej zrobić to, czy lepiej od razu iść na Wysoki Kamień, bo jakby zechcemy zobaczyć sztolnię Pirytu, to nam zajdzie dobrą godzinę, a później mają być burze i deszcz. Więc szybka konsultacja i później ruszamy. Po- powiedziała dobra i nie wiem, czy się zgodziła, czy nie. Zaczynamy od Wysokiego Kamienia. No właśnie. Decyzja podjęta. Zaczynamy wędrówkę na Wysoki Kamień. Najpierw zboczymy troszeczkę, ponieważ tam, gdzie poszła Kasia, nigdy nie byłem, bo z Danielem zazwyczaj idziemy szlakiem, nie skręcając, nie patrząc, co jest obok. Ja jak chodzę sam, to zazwyczaj próbuję zboczyć i jeszcze zawsze mnie pcha ciekawość, co będzie za obok, za zakrętem i często spotykam bardzo fajne rzeczy, fajne miejsca i właśnie tutaj chciałem zobaczyć, jak to wygląda, bo nigdy nie byłem, ale wiem, że to jest taka mała widokownia, bo już ją widzę i zaraz zobaczymy, jak to wygląda. No to jadziem. Kasia już poszła, zobaczcie, tam się wdrapuje i tam na tych skałach, tam co widać, troszeczkę nawet słońce nam prześwituje, więc to pokazuje, że jest szansa na dobrą pogodę. I tak to wygląda, zobaczcie. Tam jest właśnie ta taka mała widokownia i na nią chciałbym wejść i zobaczyć, jak to się prezentuje. Jak zwykle dużo, dużo, dużo korzeni. Ja myślałem, że tu się da jeszcze wyżej. Czy się po prostu Kasia cyka wejść. Zaraz zobaczymy. Ale tu jest naprawdę ślicznie. Zobaczcie, tu jest ten zakręt i panorama na Karkonosze. Karkonosze w chmurach.
Tu jest taka mała, mały podest, gdzie można usiąść, posiedzieć, odpocząć, ale my nie będziemy odpoczywać, bo nasza podróż dopiero się rozpoczyna. I tutaj jeszcze chciałem pokazać, właśnie tu się schodzi po stopniach. Jak to zazwyczaj bywa, jest makieta, na której można sobie popatrzeć, jakie szczyty przed sobą widzimy. To jest Szrenica. Ja zawsze się Daniela pytałem, co to jest, a to jest Szrenica, czyli to jest to, co jest tam właśnie. Nie będę zbliżał, bo e, nie będzie stabilizacji, chociaż zaraz to zrobimy. I to jest widok na Szrenicę. Właśnie to wzgórze to jest Szrenica, tysiąc trzysta sześćdziesiąt dwa metry nad poziomem morza. Tam widzimy, chociaż słabo widać, o tam w tych murach są śnieżne kotły. Słabo je widać, ale są. A tam daleko, daleko jest nasza pani Śnieżka. Kiedy już tutaj się znajdziemy na tej platformie, tak jak wcześniej wspomniałem, można sobie odpocząć, ale niekoniecznie. Są nawet dwie, dwie platformy. Jest druga i ruszamy z powrotem na szlak, który będzie prowadził nas do Wysokiego Kamienia. Wysoki Kamień już znacie, bo bywałem tam z Danielem, e, właścicielka Dorota. Wysoki Kamień leży w Sudetach Zachodnich, e, na granicy Gór Izerskich i Karkonoszy, i podobno tam jest najlepsza szarlotka. Ja ją jadłem, ale nie jadłem szarlotki w innych miejscach, więc nie mogę powiedzieć, czy to jest najlepsza szarlotka. Na pewno wiem, że najlepsze, e, najlepsze naleśniki z jagodami są w chatce górzystów w Górach Izerskich. To mogę potwierdzić. Poszli! Kontynuujemy nasze podejście do Wysokiego Kamienia. No, kontynuujemy. Troszkę tam podeszliśmy pod górę, niewiele. Szału nie ma. Kasia się dociera, ale to dobrze. Bo dla tych wszystkich, którzy myślą, że pójdę w góry i od razu ruszę na Śnieżkę, to się mylicie, bo to naprawdę wielkie wyzwanie. Może do Domu Śląskiego, jeżeli pójdziecie czarnym szlakiem od Karpacza, to się nie zasapiecie do końca, ale myślę, że też. Ale jak już ruszycie czerwonym e, przez Łomniczki, więc już to poczujecie. A jak już zechcecie z Domu Śląskiego wybrać się na Śnieżkę, wtedy to przemyślcie, bo mimo tego, że to jest tylko tysiąc sześćset siedem metrów nad poziomem morza, to naprawdę takie góry dają Mocnego kopa. Ja ruszam i widzimy się tam wyżej. Gonię Kasię. Nie ma zmęczenia, bo przy czym jak się robi trzydzieści pięćdziesiąt kilometrów, to jest normalne. Rozgrzewka trwa pięć kilometrów, a na wysoki kamień mamy trzy, więc nawet się nie zdążę rozgrzać. Żółty szlak od zakrętu śmierci to, tak szczerze mówiąc, prawie cały czas idziemy przez las. Może nie gęsty, może nad głowami nie ma żadnych drzew, które ochronią nas przed deszczem, ale jednak to jest las. W wielu miejscach znajdują się bardzo ciekawe formacje skalne, chociażby ta, która jest właśnie przede mną. Już pokazuję. Takie cudo. Zobaczcie. I to jest jedno z miejsc, gdzie właśnie gdzieś kiedyś lodowiec zostawił coś takiego. Tu widać erupcje skał, które pękają, które rozchodzą się na części, drzewa, które kiedyś zostały ścięte, ponieważ gdzieś upadły. No i ja, ja na tle tych pięknych, zrobię zdjęcie, ślicznie, pięknych skał. Gonię Kasię, bo staram się cały czas jej dawać takie fory, żeby mogła troszeczkę nadrabiać, żebym nie musiał iść bardzo powoli. Kasia się zaczyna oswajać z klimatem górskim i powoli zaczyna się robić takim trackerem, gdzie zaczyna łazikować i mam nadzieję, że zostanie to we krwi u Kasi. Gonię Kasię, bo znikła mi z pola widzenia. Nie wiem, co się stało, którym mogłem wszystko przełączać. Gdzieś zagubiłem podczas ostatniej wędrówki. Muszę poszukać, ale w każdym bądź razie tu się nic nie zmienia. Teraz będziemy schodzić do dołu, więc Kasia gdzieś tam ostro wystrzeliła. Cały czas droga. Ja uważam, że to jest szlak i cały czas proponuję to dla wielu osób, dla rodzin z dziećmi, że na spokojnie można tutaj sobie przejść nawet z dziećmi. Oczywiście my te również potykamy się o takie korzenie, o wystające jakieś skałki, bo w końcu jesteśmy w górach.
Myślę, że kolejne wejście już będzie na wysokim kamieniu, bo nic tutaj szczególnego nie mogę Wam pokazać. Ostatnia prosta. Tuż za nami, tam troszeczkę na dole, dołącza szlak czerwony. To jest ten szlak krótszy. Gracjan na ostatniej naszej wyprawie do Zamku Chojnik właśnie wytłumaczył mi, że jeżeli jest marna pogoda i boimy się, że te trzy kilometry, bo tu jest trzy kilometry od zakrętu śmierci do Wysokiego Kamienia, jeżeli się obawiamy, że nie dojdziemy, bo jest deszcz i przykładowo nadciąga burza, wtedy warto wybrać szlak czerwony, bo jest krótszy. Szlaki się właśnie zeszły, żółty i czerwony, a przede mną, a teraz za mną ukazuje się piękny widok, czyli wieża. O, tu jest wieża widokowa na Wysokim Kamieniu. Wieża widokowa, z tego co pamiętam, dyszkę kosztuje, żeby na nią wejść. My ostatnim razem, czy nawet pięć złotych, my ostatnim razem z Danielem dychę chyba. Z Danielem weszliśmy oczywiście, Dorota jak zawsze nie chciała pieniędzy, ale nie można tak robić. Trzeba być fair wobec ludzi, którzy robią takie piękne rzeczy, chociażby właśnie tutaj, gdzie właściciele walczą z wszystkimi niekorzyściami, bo nie mają tutaj wody, nie ma szamba i cały czas to budują, żeby tacy piechurzy jak my mieli właśnie gdzie się schronić, zajść podczas swojej wędrówki e, niedaleko Szklarskiej Poręby. Widzimy się na górze. Jeszcze kilka schodów jest przed nami, więc po schodach wejdziemy na wysoki kamień, na którym będzie, mam nadzieję, że piękna panorama, bo jak widzicie z tyłu przewija, przebija się niebieskie niebo, więc jest dobrze. Tu już będzie wiało.
Pięknie. To teraz co? Śniadanie przyświeca.
Wieje! Bo co ma nie wiać? W końcu jesteśmy w górach, a co?
Śniadanie przyświeca.
Szlak końcowy prowadzi na wysoki kamień po schodach.
I na górze zaraz ukaże się nam miejsce, które jest mi bardzo bliskie, ponieważ już tu bywałem wiele razy. Ale wieje niesamowicie. Ale chcę wam pokazać z tyłu, jak chmury, tam zobaczcie, jest czysto. Tam jest czysto. A zaraz wam pokażę, co się dzieje nad Jelenią Górą. Wieje. Dosłownie głowę urywa. Wszystko jest puste. dziesięć spustów, więc nie napijemy się kawy. Ale zobaczcie na to. Na to. Jak to pięknie wygląda. A tam Kasia podąża dołem. Podąża i niestety wszystko pozamykane. Szkoda. Wielkie szkoda. Być może Wysoki Kamień jest otwarty dopiero od jakiejś daty. Nawet nie wiem, trzeba by było zobaczyć. Tak to wygląda. Tam też widzicie, jak to wygląda, czyli wieża. Pięknie jest. Musimy się spieszyć, bo idą chmury. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Mi się to niesamowicie podoba. To jest takie trochę z filmu Trzynasty Wojownik. Kto oglądał, to wie, o co chodzi. I chmury, chmury, chmury. Tak, zasnute chmurami dzisiaj są góry. Tam jest Szrenica, zaraz się pokażę. O, tu to jest Szrenica. I tu jest takie miejsce, gdzie fajnie to wygląda. Zobaczcie, taka szczelina, przez którą przechodzimy. Znaczy nie przechodzimy, bo spadniemy. I tak rozpościera się widok. Jesteśmy, weszliśmy już na samą górę. A później ruszamy dalej. Jeszcze gdzie, to nie wiemy. Na razie trzeba wrócić. Na razie trzeba wrócić. A jak wrócimy, to na pewno Zbójeckie Skały, jak nie będzie padać. Eee, kopalnia Pirytu też. A później jak zostanie czasu, to ruszamy dalej. Są dwie opcje. Jeżeli będzie padać, to kopalnia e, Stare Sztolnie w Kowarach. Kopalnia Podgórze bodajże się nazywa. Lub zamek Czocha. Też. Zobaczymy od pogody, ale dzisiaj dzień na pełnym gazie. A jak?
Zabierz się ze sobą na dół, posegreguj i wrzuć do odpowiednich pojemników na odpady, bo śmieci skrzydeł nie mają. I teraz tutaj e, wcześniej nie pokazywałem, bo tam na dole też było wędrówki z fraszką. Duża sztaudingerowska trasa turystyczna. To jest duża S T T, widokowa, czas przejścia około siedmiu do dziesięciu godzin, więc e, pewnie warto tym się wybrać. Ja oczywiście postaram się to zrobić, a tutaj taki fajny tekst, który chciałbym Wam przeczytać. Więc uwaga, czytam. Krajobrazy jak ziarnka różańca odmawiam, nie pragnę nowych, stale stare wznawiam i na tych samych z pasją ciągle nową nalepiam moje niedołężne słowo. Widać mnie tknęła sopliców choroba, nie, nic prócz ojczyzny mi się nie podoba. Na to Siedmiogród, tam Szrek mieszka, tam Szrek mieszka. Idziemy do Shreka. Zaczynamy od szarlotki. Ja też muszę pokazać. Eee, na Wysokim Kamieniu już byliśmy parę razy, pokazywałem Wam, chociaż nie na YouTubie chyba, wszystko nie na Facebooku. Eee, ten piec jest wyjątkowy, nie się paliło. Ale jest naprawdę przepiękny.
W zimie się pali.
A ja byłem w taką zimę, że tutaj ledwo się przedzieraliśmy.
Tak? Tak?
Byłem, no.
Tak, i też się nie paliło?
Byłem. Nie paliło się.
No to ktoś, ktoś nie napalił.
To, to jest Daniel.
Dobra.
Mariusz, weź ten.
O, zobaczcie, piękne
Tak, tak, tak.
Ja już zabiorę zaraz.
Dobra, spoko.
e, rogi i czaszki jeleni. To jest naprawdę fajne. Zawsze rozmawiamy, że e, tutaj zdoba to, że jak już ruszy kuchnia, to ja mam być zaproszony, żeby tutaj ugotować.
O!
No i będzie kawka i szarlotka.
Nasza trasa na Wysoki Kamień dobiegła końca. Zeszliśmy na dół, nic nie nagrywałem, ponieważ nie, nie ma co pokazywać, bo to samo widzieliście, jak szliśmy w odwrotnym kierunku. E, teraz idziemy na Zbójnickie Skały i kopalnię pirytu, to co wspominałem, bo jak widzicie słońce jest, ale od czternastej mają być burze. To też chyba wspominałem. E, więc tak szybciutko obskoczymy Zbójeckie Skały. Tam jest piękna platforma widokowa na całą panoramę Karkonoszy. I to jest taka jedna z większych platform widokowych, jakie napotkałem jeżdżąc po górach, bo naprawdę zajmuje dużą powierzchnię. A my już jesteśmy na zakręcie śmierci. Przejdziemy na drugą stronę drogi prowadzącej od Szklarskiej Poręby do Świerardowa Zdrój, a później, kiedy już będziemy na drugiej stronie, pokażę Wam właśnie tablice informacyjne i co można jeszcze tu ciekawego obejrzeć. Powiedziałem, że Wam to pokażę, a szczerze mówiąc na samym początku Wam już to pokazałem, ale teraz w pełnym słońcu Zbójeckie Skały, Wysoki Kamień, stamtąd wracamy i sztolnię pirytu. Tutaj również są trasy rowerowe, e, chociażby na Wysoki Kamień da się wjechać rowerem.